Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z Rimworlda. W poprzednim odcinku udało nam się zdobyć nowego niewolnika. Chłop nas atakował, to był mężczyzna z frakcji Traktak Szarego Bociana. No i okazał się całkiem niezłą postacią i na pewno będziemy sobie chcieli go przejąć, żeby nam robił rzeźby, bo jak widzicie ma sztukę 12, także bardzo, bardzo spoko taki kolonista, który będzie nam robił rzeźby. Bo jak wiecie albo nie wiecie, na rzeźbach można bardzo dobre pieniądze zarobić i po prostu taka osoba jest cenna. Przynajmniej tak mi się wydaje. Myślę, że to będzie dobry pomysł. Śmiertelna choroba, co tu się dzieje? Aha, on jest śmiertelnie tutaj zraniony. Ale dobra, Redwina już się nim zajmuje. Redwina jest super lekarką, także na pewno sobie poradzi. I co? <clears throat> Nasi koloniści wracają z wyprawy żywnościowej. Zdobyliśmy trochę mięska. Ta, mięsa z koziorożca. 120 mięsa z koziorożca. O, bardzo dobra robota, niech tylko wrócą. A zrobimy taką wyżerkę, że oho, ho. No, bo jak widzicie, ciągle jedzenia brakuje. Ciągle musimy chodzić na wyprawy, żeby ciągle zdobywać nową żywność, bo ciągle jej brakuje. I to jest dramat. To jest dramat, ja wam powiem, widzowie, to jest dramat. Na tej zimie to naprawdę jest okropnie, okropnie ciężko z tym jedzeniem. Ale cóż, sami sobie wybraliśmy taki scenariusz i nikt nie powiedział, że lekko będzie. Jakie my badania teraz robimy? Aha, i tą elektrykę. Może dzisiaj zrobimy kolejny wiatrak, turbinę wiatrową, bo nie wiem, nie opłaca się chyba tej rozmontowywać. Ona coś tam działa, słabo działa, ale jakoś działa. Lepiej, żeby sobie jakkolwiek działała, niż ją rozmontowywać. I kolejną po prostu byśmy tutaj dali. Tutaj na pewno będzie dobrze działać turbina. Przynajmniej taką mam nadzieję. Tylko co? Musimy metalu trochę wydobyć. Ile tu już wydobyli? Aha, mamy metal. Dobra, to możemy tą turbinę w sumie już położyć kolejną. Tutaj pierdylniemy. Pierdylniemy ją sobie tutaj. Połączymy. Albo damy tutaj, żeby o, do baterii. Okej, dobra. Dobra, niech ktoś to wybuduje. I no, o tego, trzeba tego stali trochę. Ło tego. Ło stali. Oszołomienie, Piotrek. Piotr wędruje po okolicy w stanie psychozy. Powodem tego zdarzenia jest zły nastrój. Ostateczny powód to niedożywienie. Aha! O kurde.
Karawana Matemit nie ma już jedzenia. Matemit jest głodny. Dobra, to szybko. Dołączajcie do kolonii, robimy żarcie tych reniferów. No i sami widzicie, problem z jedzeniem jest straszny. O! Aha! Lamp chce do nas dołączyć. To jest ta osoba z questa. O cholipka. A czy on dobry jest w ogóle? Uuu. O, walka wręcz, budowanie, górnictwo, rzemieślnictwo zwierzęce, medyczne, ascetyzm, marek. Ej, ja go biorę. No. Także... Kogo by tu... Nazwiemy go jakimś wspierającym, który długo ma wspieracza. To czekajcie, ja sobie sprawdzę teraz, kto ma długo wspierającego. I zaraz tutaj wyłonimy zwycięzcę. Tylko <clears throat> muszę sobie w studiu YouTube'a wejść. Na waszych oczach to zrobię, żeby nie było, że jakieś skamy czy cokolwiek. Będziecie świadkiem tego zajścia. Także tak, <clears throat> musimy wejść sobie w zarabianie kanału, wspieranie kanału, pokaż wszystko. Właśnie, w ogóle pokażę wam wszystkich wspieraczy naszych kanałowych, bo to są świetni ludzie. Ty też możesz zostać wspierającym, to nic, nie no, to kosztuje, ale bardzo tanie to jest. Można za 5 zł już być wspieraczem. O, Lightmill dołączył 5 dni temu. A Lightmill już długo ma wspierającego. Łączny czas jako wspierający 25 miesięcy. Ło cholera. To ze 2 lata będzie. No i Lightmill jeszcze raz wspiera na Twitchu. Nie no, to bierzemy Lightmilla. Definitywnie. Postanowione. No i patrzcie, to jest ogólnie cała lista. Lolek, Nitak, Marcin, Dexter, Olga, Rudziu, Adrian, Slayer, JJ, Drom, Onomatopeja, Grey Mouse, Bogumił, Taran, Kuba, Bysiu, Piotrek, Janks, Bartek, Panna, Żużużu, Plag... O! Plankson, <laughs> Mik, <clears throat> Matemit, Mateuszek, Wektor, Digiel, GC, Abero, Weroni, Gruby, Kazimierz, Pitbull, Piotr, Batman, Mariusz, Patryk, Blood, Raven, Cichy Przyjaciel, WTK, Ander, Jocie Chwyca. Bardzo dużo, bardzo ich dużo. O, kamerkę aż sobie zasłoniłem. A to nieważne. <laughs> Także dziękuję wszystkim za wsparcie i bierzemy Lightmilla. O, super. Dobra, to wracając do odcinka. <laughs> Lamp. Panie Lamp, pan się będzie nazywał Lightmill. Lightmill. Czy my w ogóle, my chyba, my straciliśmy tu jakichś kolonistów, co nie? Tylko nie pamiętam, jak oni się nazywali. Bo tu paru kolonistów już umarło. Tylko kurde, kto by spamiętał, kto to był. Możecie w komentarzu napisać, kogo my już mieliśmy i umarł. Jeśli pamiętacie, wy widzowie.
Dobra, nowy rekrut, Lamp. Okej, Lightmill jest nowym kolonistą, gratuluję panie Lightmill. Może odcinki nawet oglądasz, także możesz dać znać, czy się bardzo cieszysz, czy za bardzo nie. Może nie chciałeś, a może chciałeś. Nie wiadomo, nikt tego nie wie. Dobra, wrócili nasi łowcy z jedzeniem. O, imprezę! Lightmill organizuje przyjęcie. Każdy, kto dołączy do tej imprezy, zyska rekreację, energię społeczną oraz trwałe zwiększenie pozytywnego nastroju. Wow, PogChamp. Aha, i na dworze sobie organizują tą imprezkę. No dobra, opróżnia ekwipunek. Dobra, to jak opróżnisz ten ekwipunek, byku, to ty zajmij się gotowaniem i to jak najszybciej. Kurde, z tym prądem jest lipa. Ten jeden wiatrak to w ogóle nie działa. Okej, bierze udział w przyjęciu. Ej, Radwina, ty też weź udział w przyjęciu. Każdy niech weźmie udział w przyjęciu. Każdy bierze udział w przyjęciu? Aha, Piotrek dostał tego szału. Ale dobra, Redwina też weźmie udział w przyjęciu. Będą zadowoleni. Jej, przyjęcie. Dobra, panie kretoszczur. Rób jedzenie. A tego gościa to kim nazwiemy w ogóle? Mężczyzna lat 82. Nadludzka mądrość, głucha psychika. Ej, tu mamy kolejnego kolonistę do nazwania. Dobra, to musimy zajrzeć znowu na stronę wspieraczy. Kto tu nas długo wspiera? Jakiś stary wspierający, najstarszy wspierający, bo ta osoba ma bardzo dużo lat. <clears throat> Czekajcie, zaraz to zweryfikujemy. Zarabianie, wspieranie. Dobra, twoi wspierający. Okej, uwaga, będę wam pokazywać. Także to tu jest najdłużej, łączny czas. Piotr Parker. Ale Piotrka już chyba mamy, co nie? Tak, Piotr już jest. Matemit też jest, cichy przyjaciel. Ander. Wydaje mi się, że Andera już mieliśmy w tej kolonii. Tak mi się wydaje, że Andera to już mieliśmy. Ale ręki bym sobie nie dał uciąć. No dobra, jak mieliśmy, to będzie drugi Ander. <laughs> No, jego brat, bliźniak. <laughs> Kolonista. Dobra, to ten będzie Ander 09. Anderson. No i gotowe. Oj, co to jest? Dostępne zadanie. Prison Warden. Jakiś król, The Broken Empire. Help. Royal.
O, intent. Co? On chce dwóch więźniów mi zostawić na 9 dni? Kurde, jak my jedzenia nie mamy dla swoich kolonistów, to jeszcze mamy mieć jedzenie dla kolejnych dwóch więźniów? O, ciężka sprawa, panie królu Dame. Może kiedyś, jak nadejdą jakieś dni, kiedy będziemy mieli nadwyżkę jedzenia, to wtedy może zajmiemy się tym questem, ale póki co, o nie, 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 chyba nie ma szans, widzowie. Chyba sobie odpuścimy tego questiora. Kurde, no nie mogę tego jedzenia robić, bo to ciągle mi brakuje tej elektryki, no. Kurde, to może wyłącz na chwilę to. Panie Ander. Wyłącz grzejnik na chwilę, dużo czerpie energii. I gotuj jedzonko. Szybko, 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 szybko. Dobra. Kurna, no i nie zdążył. Ja pierdut. Gotowanie, dawaj, dawaj. O nie. Ale dobra, Lightmill zajął się budowaniem. Właściwie musimy mu tu... Czekajcie, pracę. Aha, no już ma przydział. Dobry ma. Dobra, to jak ma dobry przydział, to gitara. A ciekaw jestem, co z tym... A nie, dupa, to nie może być Under, bo to jest chłop z questa. Przecież ta osoba zaraz nam zniknie. Jak skończymy questa, to ta osoba... O Jezu, ale ja głupi jestem. Dobra, to to wyłączę na chwilę. Dobra, to Under jest chwilowo. Kiedyś będzie na dłużej. Przynosi. Okej, niech przynosi. Kurde, no my nigdy nie ugotujemy chyba. Cholera. Byczku, stań sobie tu. Dawaj, udać się. Dawaj, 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 dawaj. Join offer. Aha, on chce dołączyć. Dobra, <laughs> czyli jednak chyba Under będzie. Sztuka, gotowanie. Nie, on jest zarąbisty. Ej, to wiecie co? To nowy rekrut, quest complete. Okej, super. To tego chyba nie będę chciał. Tego jednak. Bez interakcji. Żeby oni się z nim nie kumplowali za bardzo.
Okej, on to się rozebrał. Ugotuj jeszcze jeden posiłek, ziomeczku. I zaraz musimy wysłać znowu dwóch kolonistów na ogarnianie żarcia. Bo kurna, tego żarcia nam strasznie brakuje. Ale okej. Patrzcie, i ten jeden wiatrak działa, drugi w ogóle nie działa. Ten wiatrak po prawej stronie jest totalnie do dupy. Okej, okej. Ale zaraz będzie trzeci wiatrak i myślę, że już wtedy będzie wystarczająco dużo wiatraków. Kogo by tu wysłać? Pana Lightmilla bym wysłał. Aha, on strzelać nie potrafi za bardzo, ale Andera możemy wysłać. W ogóle Anderowi fajnie by było dać jakąś najlepszą broń, jaką mamy. Także ja bym zrobił to tak, żeby Matemit wyrzucił swoją broń, Ander wyrzucił swój łuk, potem wyposażył się w to i ten się wyposaży w to. I wyślemy Matemita i Andera na super podróż. A może nie Matemita, a Redwinę? Ta. Dobra, niech będzie Redwinę i Ander. Tu. Ta, Redwina, Ander, oni mają dobre bronie. Tylko jak sobie wstanie. Tylko tak, czy my tu mamy jeszcze jakąś zwierzynę łowną? Są renifery, koziorożec, kozica. Dobra, coś jest. Dobra, to musimy ich wysłać. Stwórz karawan! Cyk. Tak. Ander, Redwinę. Przedmioty żadnych. Posiłki macie po dwa, znaczy po jeden na łeb. Wystarczy wam. Potwierdź. No i git. Okej, on sobie wziął broń, wziął sobie jedzonko i sobie pójdą w drogę. No i zarobiście, o to chodzi. A kto ma ciepłe ubrania? Lightmillowi są potrzebne ciepłe ubrania. Parta z tkaniny. I komuś jeszcze, i Anderowi tak samo. Okej. A oni mają kurtki, ja im robiłem. Nie, też parki im robiłem. Są te futra, co nie? To czego im tak zimno? Czapki mają.
Co ja im mogę dać? Olipka. Może lepszej jakości im to damy. Ta, bo oni strasznie... Koszula by mu się przydała. Dobra, musimy cały zestaw zrobić. Bo oni mają strasznie słabe te ciuchy. To tak, parka, czapka, spodnie, koszula. Wszystkiego raz dwa zrobimy. Mam nadzieję, że nam wystarczy. I tak, Piotrek się tym będzie zajmować. Piotrek jest tutaj najlepszym rzemieślniczym. Tak. Okej, leśniczy. Dobra, no niech Piotrek się tym zajmie. Piotrek zaraz tutaj ten z tego stanu psychicznego, mam nadzieję, że się wyleczy, uspokoi się trochę, ochłonie i nam zacznie produkować najlepsze ciuchy marki Stalker Wear. Tak jest. Dobra, wstał. Ale on nadal ma ten stan psychozy, co nie? Tą psychiczną wędrówkę. Ach, ale los z tym Piotrkiem, ale los. Dawaj, wiatrak budujemy, byku. Zrobimy wiatrak, to już zasilania nam nie powinno brakować. Karawana dotarła do stary obóz. Okej, stary obóz. Jesteśmy na miejscu. Tylko nie wiem, chyba za te renifery. O, więcej reniferów. Wow, tutaj cała horda reniferów. Dobra, to upolujemy te 4 renifery. Mam nadzieję, że się uda. Że mnie nie zaatakują. Oby. Bo jak mnie zaatakują, stracimy dwóch kolonistów, to będzie dramat. To by dopiero był dramat, co? Dawać, napierdzielać! Ledwinę, weź się w garść. To tylko renifery, nie bój się. Myk. Renifery, wykrwawcie się na śmierć. Las, dobrze, dawać. Oj, jeszcze raz. Jeps. Jeps, brawo. O, one strasznie twarde, co? Te renifery. Renifery, to frajery. Dobra, myk. Ultra polowanie na renifery. Dobra. My. Dobre. Nice. Oj, atakują. Ale ostatni został. Nice. Brawo, brawo. Nadupcać. Za kolonię. Oj, kurde, kasztany. Nie trafiacie w ogóle. Dawać, teraz. Klas. Brawo. Och. Dawać. Dobra, nie ma szans. Nice. Tego trzeba powiedzieć na śmierć. Weź go, zajmij się tym. Tego wziąć, wziąć. Okidoki.
Aha, ona nie umie transportować. No dobra. A tu umiesz? Umiesz. To weź tego. A, weź tego, weź tego. Co ty robisz? Od razu miałeś przenosić. Kurde. Dobra, nice. Dobra, mamy to. Redwinę fajnie by było, żeby jeszcze na coś może popolowała. Co my to mamy jeszcze do upolowania? Te koziorożce, gdzie one są? Oj, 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 oj. Daleko fest. Dobra, Redwinę. Opróżnię ekwipunek. A może coś byśmy sobie tutaj zbierz plony. Mamy coś do zbierania. Leków trochę. To się może przydać, co nie? O, a to można zebrać? Leśnictwo. Redwinę. Prosiłbym cię tutaj o ogarnięcie tematu. O, sporo będzie tego, co? A będzie żarcie jakieś z tego? Zbiór nieudany. Zbiór nieudany. O, po 6 jarzyn. Zawsze coś, co nie? Lepszy ryc niż nic. Dobra, to jeszcze to może zebrać. Kasiu. Następnie to może zebrać. Ty, byku, wziąłbyś za przenoszenie się. A, następnie za te przenoszenie byś się wziął. No i dobra. I tak, i ktoś musi, kucharz, Ander, proszę się tym zająć. W trybie natychmiastowym. Bez końca. Dobra, myk. I spadamy stąd. Las. O, jeżynki sobie jedzą, super. Dobra. I co? I pakujemy się. Spadamy stąd. Trochę żeśmy popolowali. Bardzo dobra robota. Tych dwóch gałganów. To chcę wziąć. Tu sobie sam ogarnę. 345 mięsa. Wow. No i to mi się podoba. Dobra, myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za obejrzenie całego odcinka. Widzimy się w kolejnym. Na razie, trzymajcie się. Yo, yo.